Cześć, witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku Happiness Veggie Podcast. Codziennie spływa do mnie mnóstwo serdeczności od stałych słuchaczy i słuchaczek, czytelników i czytelniczek. To piękne, że chcecie się uczyć, rozwijać, inspirować, a przede wszystkim otwierać się na siebie i otaczający nas świat. Bo wszystko, co dobre, jest ukryte głęboko wewnątrz. My tutaj mamy za zadanie odkrywać siebie na nowo i pomóc czerpać sobie z życia całymi garściami. Czasem wydaje się, że świat sprzysięgł się przeciwko nam. Cokolwiek się zrobi, to na pewno coś pójdzie nie tak i cały plan w łeb. Kiedyś wydawało mi się, że absolutnie wszyscy i wszystko działają w zmowie i przeciwko mnie. Dziś o neuroplastyczności, która pomaga uwolnić się od starych schematów i rozpocząć inne, zupełnie nowe życie. Trochę jest mi wstyd mówić o tym, ale patrzyłam kiedyś na innych z pogardą, bo wydawało mi się, że dzięki temu mogę choć odrobinę poczuć się lepiej. Tonęłam w błędnych przekonaniach o tym, że świat jest zły, a ludzie, ach, ludzie to jeszcze gorsi. Skoro ktoś ma pieniądze, a jeszcze gorzej, jeżeli jest bogaty, to na pewno zdobył je w nieuczciwy sposób. Nie rozumiałam, dlaczego moje związki to fikcja, a życie z mężem stało się raczej poszukiwaniem możliwości, jak od niego uciekać. Bardzo łatwo wchodziłam w złe towarzystwo, a finalnie kończyłam jeszcze gorzej. Nie dotrzymywałam słowa ani innym, ani sobie, aż dowiedziałam się któregoś dnia, że można zupełnie inaczej. A to było dla mnie spore zaskoczenie. Poznałam ludzi bardzo pogodnych, kreatywnych, otwartych. Ludzi, którzy uśmiechali się niezwykle szczerze, ale nie szukali odwzajemnienia, choć ono pojawia się zazwyczaj mimowolnie. Przyznaję, że wtedy szukałam w tym wszystkim haczyka. Może to sprzedaż, może jakaś sekta, a może to jakieś używki? Dlaczego niby oni mogą się tak cieszyć, a ja nie? Byłam w czeluściach swojego umysłu, który zawsze podpowiadał mi, że to, co dobre, nie jest dla mnie, że nie zasługuję na radość, obfitość i szczęście. Skąd te przekonania? Hm. Otóż wszystko ma swój początek jeszcze na długo przed tym, kiedy w ogóle z czegokolwiek zdajemy sobie sprawę. Jeśli mały dzieciaczek przychodzi na świat, wówczas uczy się od swoich superbohaterów rodziców wszystkich cudów tego świata. Z uwagi na to, że świecą oni przykładem i są wyrocznią absolutną, to, co mówią i to, co robią, jest dokładnie tym, co ma być.
A oni naprawdę nie zdają sobie sprawy z tego i zresztą kiedyś będę o tym mówić szerzej, nie zdają sobie sprawy z tego, jak wielka odpowiedzialność za całe życie swojego dziecka, potem swojego dorosłego dziecka spoczywa na ich barkach. Co oznacza, że jeśli rodzice wciąż się kłócą, ty podświadomie rysujesz sobie w swoim podręczniku o nazwie Jak żyć obraz związku. Właśnie takiego związku. No a skoro się kłócą, wymachują rękoma, płaczą i tak dalej, i tak dalej, oznacza to, że tak ma wyglądać związek. Okej, zakodowano. Jeśli wylęczano cię w zadaniach i nie dopuszczano do tego, abyś cokolwiek mógł zrobić samodzielnie, zakodowałeś sobie, że niczego sam nie będziesz mógł osiągnąć. A to sprawia, że poczucie własnej wartości raczej jest jego brakiem. Wszystko, czego uczyłeś się, na co patrzyłeś, czego doświadczałeś, ma bezpośredni wpływ na to, jakim stałeś się człowiekiem tutaj i teraz. Ale mam dobrą wiadomość. Jest proces, który pomaga przeprogramować system i żyć zupełnie inaczej. Jestem bardzo uduchowiona i wiele odpowiedzi znajduję podczas podróży po Azji, w medytacji czy w zagłębianiu się w hinduskich, tybetańskich czy tajskich księgach. Jednak żyłka naukowca zawsze nakazuje mi sprawdzić w wielu źródłach. Umysł fascynuje mnie tak bardzo, że trafiłam na niesamowite naukowe określenie pod tytułem neuroplastyczność, co w wolnym tłumaczeniu oznacza zdolność tkanki nerwowej do tworzenia nowych połączeń mających na celu samonaprawę. Dokładnie tak, samonaprawę. Na czym rzecz polega? Otóż mamy sobie jakieś stare przekonanie, którego korzenie sięgają hen, hen daleko. Dajmy na to, niech przykładem będzie takie przekonanie. Jestem niekonsekwentna. Cokolwiek zaczynam, nigdy nie potrafię doprowadzić tego do końca. To nie jest prawdą, choć oczywiście pierwsze, co teraz zrobiłeś słuchając tego zdania, zapewne było o, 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 ona mówi o mnie. Umysł bierze wszystko, co do niego wrzucisz i robi wszystko, żeby było tak, jak mu powiesz. Przez całe życie powtarzając sobie, że jesteś niekonsekwentny, podświadomie robisz wszyściusieńko, żeby tak właśnie było. No i tutaj nam wkracza neuroplastyczność w towarzystwie afirmacji, bo czegóż by innego. Stare programy czas przemienić na nowe. Wiedz o tym, że myśl to tylko myśl, a każdą myśl można zmienić. Skupmy się na tym braku konsekwencji, do którego przyzwyczaiłeś się tak mocno, że w rezultacie stało się twoją mhm, mantrą i zabiera ci naprawdę sporo bardzo fajnej zabawy z ukończenia jednego czy innego projektu.
Napiszmy nowy program. A żeby zaczął działać, zróbmy wszystko, by był jak najlepszej jakości. Na pewno lepszej niż ten poprzedni. Jak to zrobić? A zatem nowa definicja brzmi: jestem konsekwentny. Wszystko, co rozpoczynam, potrafię doprowadzić do końca. Brzmi nieźle, co? Ale to nie koniec. Mamy definicję, teraz potrzebujemy Twojego zaangażowania plus wdrożenia wszystkiego w działanie. Powiedz to głośno. Raz, drugi, trzeci, pięćdziesiąty. Powtarzaj to tak często, jak tylko potrafisz. Najlepiej właśnie na głos, bo to, co jest napisane i to, co jest powiedziane na głos, ma dużo większą moc niż tylko to, co powtarzamy sobie w myślach. Napisz to również na takich karteczkach małych, samoprzylepnych i powieś sobie na lustrze. Włóż do kieszeni spodni, torebki, portfela i do auta. Naklej na kilku talerzach w szafce i na laptopie. A w międzyczasie zaplanuj sobie małe wyzwanie, które zrealizujesz od początku do końca. I na litość proszę Cię, małe, nie rzucaj się od razu na wielkie plany, bo bardzo łatwo możesz się zniechęcić. Na nie też przyjdzie pora. Teraz skupmy się i bierzmy się za to, co jest małe, realne, ale ambitne. Może to będzie na przykład piętnaście minut spaceru, medytacji czy jogi trzy razy w tygodniu. A może picie półtorej litra wody każdego dnia. Może zjedzenie minimum jednego owoca dziennie, zadzwonienie do przyjaciela raz w tygodniu, czy dziesięciominutowa nauka języka obcego, czy haftowania. I to wszystko na przestrzeni powiedzmy miesiąca. Zanotuj to sobie, zrób sobie kalendarz, odkreślaj. Wszystkie takie pomoce dają niezłego kopniaka, bo okazuje się, że ten nowy program działa, bo potrafisz doprowadzić coś od początku do końca. Otwieraj swoją świadomość, dostrzegaj, obserwuj i to, co ci nie gra, po prostu zmieniaj. Stare programy nie są na zawsze. Powtarzałeś je wystarczająco długo, żeby weszły ci w nawyk, ale nawyk jak to nawyk. Można zastąpić go nowym. Jednak cokolwiek masz zamiar przeprogramować, potrzebne jest twoje stuprocentowe zaangażowanie i chęć poznawania siebie. Bowiem relacja z samym sobą w piękny sposób tworzy twoją rzeczywistość, tą wewnątrz i tą dookoła ciebie.
Ja przecież byłam niegdyś przekonana, że świat uwziął się na mnie i wszystkie nieszczęścia tego świata spadają wprost na moją małą główkę. A dziś? <laughs> Wciąż śmieję się, że mam jakieś niesamowicie wielkie szczęście do ludzi, sytuacji, pieniędzy i miejsc. Każdego dnia myślę sobie, <laughs> jakie to ja mam życie. Ja dziękuję. Jakie to życie jest wobec mnie łaskawe. A przecież nadal jestem tą samą córką tych samych rodziców, wychowywaną w taki, a nie inny sposób. W tej samej szkole się uczyłam i wszystkie doświadczenia nadal gdzieś tam głęboko we mnie są. Ale jednak sposób myślenia uległ zupełnej przemianie. Z ofiary zmieniłam się w pięknego człowieka, którego świat jest dokładnie takim, jakim go sobie wykreuje. Mnie też czasem gdzieś tam zaskoczy niespodziewanie stare przekonanie. Przyglądam się mu wtedy i mówię: dziękuję, ale nie jesteś mi tutaj już potrzebny. Nie pasujesz do mojego życia. Wybrałam oddech, wybrałam radość, wybrałam obfitość i nie zamieniłabym tego za żadne skarby tego świata. Zapraszam Cię, mój miły, do czerpania inspiracji z mojego Instagrama małpa happiness podkreślnik veggie, małpa happiness podkreślnik veggie. Tam widzimy się częściej, widzimy, słyszymy, oglądamy, kontaktujemy. Tam na pewno znajdziesz coś dla siebie. A co tydzień w czwartek zapraszam Cię zawsze tutaj do posłuchania nowego podcastu. Zatem, moi mili, życzę Wam samych wspaniałości na calusieńki tydzień. Pamiętaj o tym, że jesteś w tym swoim życiu ważny i myśl to tylko myśl, a każdą myśl można zmienić, przeprogramować i mieć zupełnie inny światopogląd. Cieszę się, że mogliśmy towarzyszyć sobie w czasie podróży, w pracy czy może podczas zajęć domowych. Do usłyszenia już niebawem w kolejnym odcinku Happiness Veggie Podcast. Trzymaj się, pa pa!